Roksana Halabry, dzień dobry, witam w kolejnej odsłonie rozmowy kwalifikacyjnej. Dziś rekrutujemy na artystę plastyka. Przedstaw się proszę i podaj swój wiek.
Mój wiek. <laughs> Chyba coś schrzanili w papierach. No 55, można tak powiedzieć. Michał Budzisz, bardzo mi miło.
Ludzie o tobie mówią, że jesteś człowiekiem orkiestrą. No, namalujesz, narysujesz, sfotografujesz, dowcip opowiesz, tańczysz, śpiewasz i stepujesz.
Znaczy ze śpiewaniem to było różnie. <laughs> Może w chórze tak, ale no orkiestra gra, no można tak powiedzieć, no. To się wszystko zgadzało. No i gotuję jeszcze i sprzątam po sobie.
A która z tych kwestii, z kwestii plastycznych, artystycznych, w której z nich czujesz się najlepiej?
Najlepiej.
Można w ogóle którąś z tych rzeczy jakoś wydzielić?
Znaczy człowiek się sprawdza, że rysuje i maluje i tak dalej, ale zawsze jeszcze scenografię jakieś tam próbuję robić. Nie wiem, czy mi to wychodzi, no ludzie to różnie oceniają. Jest fajnie, nie wiem, czy to tak... No chciałbym się sprawdzić na dużej scenie, zrobić naprawdę masakrycznie wielką scenografię. No już nie mówię, że takim głupim moim marzeniem jest to, że do jakiejś opery. <laughs> No, nie aż tak bardzo jestem...
Dlaczego głupim marzeniem?
Znaczy, może kiedyś się w życiu jeszcze trafi, no w sumie 55, jeszcze trochę czasu przede mną, no. No ale zawsze to było takie niedościgłe i takie moje marzonko.
Czyli scenografia.
Oj, taką, no, takie wyzwania lubię, no. To jest fajne, bo to się nie nudzi, no. Pewnie, że każdy może pracować w fabryce, mógłbym produkować gwoździe albo kapsle od 7 do 15, to chyba bym po roku popełnił <laughs> samobójstwo. No ale bardziej uregulowany tryb życia, bo to wiadomo, ja pracuję w kulturze i to jak ostatnio nawet rozmawiamy z moją szefą i ze wszystkim, to mamy wyprzedzenie, bo jest teraz maj, a my już żyjemy sierpniem i wrześniem. I właściwie żyjemy od imprezy do imprezy, czyli od daty do daty. I ten pośredni czas nam gdzieś tam ucieka i to szybciej leci nam czas.
To jeśli by ten czas nie uciekał, to na co byście chcieli wykorzystać ten czas, który nie ucieka?
Znaczy my chcieli, no ja mówię teraz o sobie, wiesz, bo to jakbym sobie tak wychodził o 16, to miał czas na wszystko, na malowanie, a ostatnio jeszcze przecież tak mam trochę dodatkowych zajęć, ale to jak znam ciebie, to dojdziemy do tego.
Mhm.
<laughs> No, maluję. No to jest też choroba. Ja proponuję wszystkim, zacznijcie rysować, malować, nie oglądajcie telewizji, bo bezwredna i ostatnio za dużo reklam i można ADHD dostać, tak zwanego psychicznego. Zresztą każdy...
Malowanie przynosi relaks, uspokojenie?
Oj, to jest bardzo zaraźliwe, to jest choroba. Ja się nieraz zamalowałem. Dobra, tylko do 2 w nocy, myk, a tutaj roletkę podnoszę, a tu 6 rano i trzeba do pracy wstawać. Jest coś, wciąga. No ale to jest wyzwanie, to
Które z wydarzeń w ogóle w twoim życiu było takie jedno, które ukształtowało twoją osobowość artystyczną? Czy to jest składowa wielu takich wydarzeń?
trudno powiedzieć, bo to tak następowało. Na pewno takim pierwszym kontaktem to W szkole podstawowej numer 13, bo tam uczęszczałem, na wagary również, dwa razy się trafiło. Był niesamowity człowiek moim zdaniem, Jurek Jarzyński. On mnie zaraził tym wszystkim, bo chodziłem tam do MDK-u, jakieś tam, ja żadnej Akademii Sztuk Pięknych nie skończyłem, liceum też, bo nie było czasu, bo trzeba było chodzić na te wagary i w ogóle dużo zajęć było. I...
Czyli talent wypływa wprost z twojej osoby.
Znaczy, nie wiem, czy talent, czy to tak mówią, o, to trzeba mieć talent, trzeba się... Znaczy, ja uważam, że czy bym z tobą się spotkał kilka razy w ciągu, to cię nauczę rysowania, bo rysować, malować to każdy. Jeżeli się chce, to można. Moja córka kiedyś mi zadała pytanie, tato, na jakie mam studia iść? Nie jestem z tej grupy rodziców, gdzie tak, musisz być prawnikiem, albo tak. Nie, to jest wybór mojego dziecka i mówi, czy mam iść na SP?
Ale co poradziłeś?
Ja mówię, no, idź lepiej tak, jak mama mówi, bo zawsze chciałaś być pediatrą, tam na medycynę. Chyba że no, skończysz sobie ASP i będziesz jak twój staruszek pracowała potem w Domu Kultury. Chyba że się z tego miasta albo z tego kraju wyprowadzisz i może akurat ci się uda, że za życia będą dobrze sprzedawały się twoje prace. A ja mówię, idź na medycynę. Zawsze jak będziesz dobrym lekarzem, będziesz miała pieniądze na to, żeby na tak zwany, jak ludzie mówią, ten sport nie jest wcale taki tani malowanie, bo to materiały kosztują jak...
Rozwijać się artystycznie. 30-lecie pracy twórczej. Przez...
Oj, bo tak sobie wymyśliłem, to 30-lecie. No nie, no ogólnie tak policzyłem, bo chciałem od prezydenta nagrodę wyciągnąć.
<laughs> I stąd ta cała feta i benefis.
Znaczy, no tak, no bo tak trzy rzeczy połączyłem, czyli tą plastykę, kulturę, bo w kulturze się udzielam, pracuję, tak, ale i z kabaretem, no i tak od 85 roku tak sobie policzyłem, no.
Też jesteś głęboko osadzonym. Właśnie, a co z tym kabaretem?
No co, nie?
Five był, Five nie ma.
Fajnie był, Five był, fajnie, że był. No jakoś się rozmyło, no byliśmy kabaretem politycznym, no czasy się...
A myślałeś o tym, żeby reaktywować się albo stworzyć nowy?
Znaczy myśleliśmy, bo ja nie byłem sam, Sławek Francki, Adaś Kawczyński, no Artur Stępień, no była ekipa niesamowita. Czasy się trochę zmieniły, no trochę musieliśmy tak pobudować się, porodzić dzieci, jak to mówię, no zeszliśmy może w złym, może dobrym momencie. No, wiele osób nas prosiło, a nie spróbujecie, no każdy ma wspomnienia, fajny kabaret był, no ale tak szczerze ci powiem, no my będziemy się spotykać na próbach, będziemy teksty układać, znaczy Sławek pisał teksty i niesamowite, bo wielokrotnie zdobywał świetne nagrody. Zrobimy, ogłosimy, zaprosimy wszystkich was, ja mówię jako słuchaczy i tych widzów. Wy będziecie musieli wyjść z domu, założyć buty, kupić bilet, przyjechać.
I co, i to będzie takie trudne, żeby pójść na kabaret?
Znaczy nie trudne, tylko no przyjdziecie, my was namówimy na jakieś bilety.
A teraz łatwiej jest włączyć telewizor. Ich nikt nie przebije teraz, co się dzieje. To jest kabaret. Byliśmy o tym, żeby zaraz po śmierci Sławka, żeby dla znajomych i przede wszystkim, żeby uhonorować naszego tekściarza, przedobrego człowieka, nagrać chociaż piosenki. No i tak się umawiamy, umawiamy, a czas leci i ciągle nie nagrywamy. No, takie jest życie.
No to trzeba się w końcu spotkać i nagrać. Wracając jeszcze do tych kilkudziesięciu lat twojej pracy. Kiedy się tworzy, na pewno spotyka się z ocenami. Negatywne i pozytywne. Czy są albo były takie oceny twojej pracy, które w jakiś szczególny sposób cię zabolały, dotknęły, albo po prostu się z nimi w ogóle nie zgodziłeś, nie zgadzałeś?
Znaczy, nie o to chodzi. Ja przyjmuję każdą opinię, przyjmuję każdą krytykę. Wolę, jak ktoś mnie krytykuje, bo jak będą same pochwały, to wiesz, no to te gołąbki się obrasta w pióra i ja myślę, że kto ja nie jestem, tak? Nie, no trzeba mieć pewną tą swoją taką skromność i jest tak. Nieraz pomysł wpada, jest strzał w dychę, a nieraz człowiek się morduje, a mało do tego jeszcze dochodzą tak zwane kwestie techniczne. U nas w Łazinie jest duża scena i jest ograniczona metrażowo i muszę tak to zrobić, żebym to, co ja sobie w danym momencie na daną imprezę wymyślę, żeby to było fajne, żeby dobrze siedział zespół w tym i żebym miał komfort jakiś. A tym dochodzi jeszcze ta techniczna sprawa, brak kasy. Możemy mieć dużo pieniędzy i to jest złe nieraz, bo jest tak zwana padaczka wychodzi na scenie, bo widać, że się wylewa kasa, a wcale to nie idzie równo z tym, że to jest fajne, albo zadała mi koleżanka ze Słowa Ludu pytanie, jaką ja technikę uprawiam na scenie. Ja zawsze mówiłem, że wczesną tekturę, podszewkę i wczesną tekturę, bo to jest lekkie i zawsze z Krzysiem, ze wszystkimi tworzyliśmy z powodu braku pieniędzy, a wiadomo, materiał wtórny po meblach, jeździliśmy po salonach, odbieraliśmy, to jest duże połacie, fajnie, ale to jest bardzo dobry materiał, można z tego wszystko uformować. Jest lekkie, więc jak nawet spadnie na artystę, to nic mu nie grozi. A cuda się robi na kiju. A resztę to już potem światełko oszukuje to wszystko.
Czas na losowanie pytania. Proszę bardzo, wybierz jedno, przeczytaj na głos po środku i odpowiedz.
O, matko. A może to po środku. Co panią irytuje? Ja jestem pan. A co pana irytuje <laughs> w innych ludziach?
Pana.
Jak sobie pan z tym radzi? Można irytuje, denerwuje mnie, nie wiem. Mamy smutne społeczeństwo, ja nie wiem, ja się staram być uśmiechnięty. Staram się być no, taki pogodny, bo no, życie nas dopada, trudności, brak pieniędzy, ludzie mają różne problemy życiowe, brak pracy. Jak będziemy się jeszcze tak dobijać, no smutni chodzą, no. To mnie irytuje.
Próbujesz wtedy tych smutnych ludzi rozweselić?
Znaczy nic na siłę, no można, dlatego nieraz opowiada się dowcipy i z każdym porozmawiam, no nieraz mówią, dlaczego ty idziesz przez Żeromskiego pół godziny. Chyba mnie lubią, bo rozmawiają ze mną, a ja jestem taki, że z każdym nie powiem, przepraszam, spieszę się.
Aha, czyli dlatego pół godziny, bo kto by cię nie zaczepił, to chociaż kilka słów, kilka zdań do wymiany.
Tak, bo w takim okresie jesteśmy, ja mam 55 lat, no wszyscy szybko odchodzą, to warto się spotykać, bo no jest taki pęd. Narobimy się nieraz całą noc, stawiamy scenę, robimy dekoracje, coś się kombinuje, coś się zaprasza artystę i nagle przychodzi pogoda taka, że leje przez cały dzień i przyjdzie 10 osób. To jest ból i szkoda roboty. A ja uwielbiam, nawet jak przyjdzie na imprezę garstka ludzi, ale im się to podobało i się potem słyszy, o fajnie, nie?
Nawet jeśli przyszło 10 osób.
To jest. No po to my to robimy, nie? Z jednej strony narzekają, że dużo imprez robimy, że jednego dnia są takie trzy koncerty i nie wiadomo, a niektórzy narzekają, Michał, no róbcie coś, w tym mieście się nic nie dzieje. Jak się nie dzieje? No nawet weźmiemy do ręki Rika, jest dużo imprez, naprawdę dużo, dla każdego do wyboru.
Czas na pytanie z innej beczki. Załóżmy, że dostajesz 10 ołówków teraz do ręki. Jakie dwa,
Jakiej marki, jakiej firmy?
wybierz sobie dowolną. Jakie dwie rzeczy mógłbyś z nich zrobić?
10 ołówków? Nawet kawałek scenografii na moim kochanym starym Bechsteinie w łaźni. 10 ołówków to nie jest wcale tak mało. Można je powyginać, połamać, poprzyczepiać.
Czyli
Można jeża zrobić z 10 ołówków. Jakąś bryłę geometryczną. Można narysować 100 rysunków takimi ołówkami. Można sobie przykleić do czoła i chodzić jak Indianie w pióropuszu. Można pobijać wasze tu gąbki na przykład studyjne i zrobić fajną instalację z tego.
Czyli pomysłów jest sporo. Moim i Państwa gościem był Michał Budzisz, artysta plastyk, na stale współpracujący z Łaźnią.
Nie tylko.
Bardzo dziękuję za rozmowę, Michale.
Dzięki bardzo.
Również Państwu dziękuję. Roksana Halabry. Do usłyszenia.
Dziękuję.